Dzień dobry, witam, tu Jacek Bartosiak, Strategy and Future. Kolejna recenzja Strategy and Future, tak zwana na szybkości. Jestem po weekendzie świeżo po przeczytaniu książki Jakuba Maciejewskiego pod tytułem Wojna, reportaż z Ukrainy. Książka pięknie wydana w wydawnictwie Biały Kruk. Tak wygląda. Powtórzę, Jakub Maciejewski, Wojna, reportaż z Ukrainy, wydawnictwo Biały Kruk. Bogato ilustrowana w twardej okładce. <clears throat> Książka, która ma ponad 300 stron i jest zapisem przebiegu wojny, ale z punktu widzenia reporterskiego. To znaczy pan Jakub, autor, był na Ukrainie i bardzo emocjonalny, co w tym przypadku akurat jest uzasadnione i nawet interesujące, również z punktu widzenia twardego geopolityka i realisty. Bardzo interesujący opisuje to, jak widział wojnę swoimi oczami. Jej początek, przygotowania do niej, jej przebieg, tragedie ludzkie, wysiłek ukraiński, zniszczenia, rany, krzywdy, bóle, los dzieci, osób starszych, pogrzeby, miłości, śmierci. Wszystkie rzeczy związane z tym, co może mogliśmy odbierać jako społeczeństwo w tych takich wyimkach z Ukrainy. Co jest ciekawe w tej książce i mi się podobało, i było pisane z perspektywy raz Polaka, co jest ważne i to była uczciwa, szczera perspektywa, bez próby udawania, że jest inna. Oczywiście z nastawieniem wielkiej przychylności Ukrainie, co jest też zrozumiałe. Również z takim rozumieniem sprawy i cały czas z kalką czy to uświadomionego, czy podświadomego myślenia o dawnej Rzeczpospolitej, chociaż oczywiście autor, zwłaszcza w ostatnich rozdziałach, w samym końcu książki, no, ma taki po prostu, przyznaje się, że co do wizji dawnej Rzeczpospolitej, jest zresztą rozdział 6, Zmartwychwstanie Rzeczypospolitej, później Uniwersalna wizja Sienkiewicza, rozdział 7, gdzie próbuje swoją historiozofię uprawiać i to nie razi, to znaczy rozumiemy, no jest konstrukt Międzymorza i pewna gra równowaga, tylko oczywiście ta książka jest pisana nie językiem stratega, nie językiem wojskowego, nie językiem kogoś, kto się zajmuje strukturalnymi siłami, tylko z uczuć, z głębokich uczuć, z głębokich obserwacji, pracy na miejscu, patrzenia sobie na to, co się dzieje i przeżywania tego. Mi się książka bardzo podobała. Doskonała, żeby sobie usiąść, zagłębić się i poczuć, co przeżywają ludzie na wschodzie. Czym jest wojna, nie tylko z perspektywy, prawda, strategii, tego zimnego rachunku, ale po prostu istnień ludzkich, a to zawsze jest okropna i straszna rzecz. I o tym traktuje ta właśnie książka, którą recenzuję dla Państwa w Strategy and Future. Bardzo dziękuję, gorąco zachęcam. Jacek Bartosiak.